Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Aga. I to już chyba jeden z ostatnich filmików tej serii, co ostatnio powstało u mnie na biurku. I chciałabym Wam pokazać taki album, który powstał z potrzeby po prostu stworzenia czegoś z tymi papierami. To są papiery, które mnie zachwyciły. Oczywiście są to papiery do druku od Art Story, w którym, jak wiecie, jestem tutaj koordynatorem DT. Więc mam dostęp do tych papierów i jak już powtarzałam wiele razy, ostatnio odkrywam i fascynuję się papierami, które możecie sobie drukować tyle, ile chcecie na zawołanie. Nie trzeba czekać na przesyłkę, wszystko jest od razu. Co też jest zgubne, bo Karolina wysyła tyle, w sensie robi tyle fantastycznych papierów, że nie ma czasu, żeby to wszystko, wiecie, zużyć, zrobić. Także te papiery ze mną chodziły i stwierdziłam, że musiałam coś z nich zrobić. I tak oto powstał właśnie ten album. Do tego tutaj bawiłam się maskami. To jest jedna z moich ulubionych masek ostatnio od Karoliny. I bawiłam się woskami. Dlatego tutaj taki jest, wiecie, cały miszmasz. Testuję ostatnio właśnie fajne, nowe rzeczy, które gdzieś tam wpadły mi w ręce. A jak już zaczynam testować, się do czegoś przykleję, no to używam tego bardzo często, bo jak coś mi tam się raz sprawdzi, no to staje się moim ulubieńcem. Póki nie dochodzę do wniosku, że kurde, przesadzasz i trzeba byłoby już zrobić z czegoś innego. A więc tak wygląda moja okładka. Po raz kolejny widzicie tutaj kawałek patyczka. To jest taki mech, który można kupić w Action, w Akcjonie. Jest moim ulubieńcem, słuchajcie. I tu, i tu, i tu. Uważam, że to jest po prostu idealny ostatnio wypełniacz kompozycji. No i idąc do środka. Mamy bazę zrobioną na czarno, popryskaną tutaj mgiełką srebrną. No i kolejny mój ulubieniec, no to jest, słuchajcie, ten pędzel, który jest 13 Arts do chlapań i jak tylko robię chlapania, po prostu skradł mi serce i jest rewelacyjny. Polecam bardzo. Idzie zajączek. Idzie Dzień Kobiet. Albo był Dzień Kobiet, w zależności od tego, kiedy ten film się nagra.
I słuchajcie, idziemy do środka. Środek jest zrobiony na czarnej bazie. Rzecz, w której ja się ostatnio zakochałam, wracając powoli do mediowania, to jest fantastyczny pędzel z 13 Arts, który dostałam od Aidy. Jest on idealny do chlapań, uwielbiam go i w ogóle nie wiem, jak ja mogłam bez niego żyć. Polecam go. Jest on naprawdę śmiesznie tani w porównaniu z innymi narzędziami do scrapbookingu. Polecam. Dla mnie, słuchajcie, kolor idealny, bo go widać wszędzie. Pewnie wolałabym czarny albo coś tam, albo turkusowy, żeby mi pasował do mojego scrap roomu, bla bla bla. Słuchajcie, nie ukrywajmy, że po tym jak ja mam wszystko w jednych kolorach, to mam jedną wielką turkusową albo jedną jakąś tam inną plamę. Wygląda to pięknie, wygląda to estetycznie, może i mózg odpoczywa, ale ja potem nie mogę nic znaleźć, więc dziękuję bardzo, że on jest w takim kolorze i włosie jest też w takim kolorze, że widać go z daleka, widać, czy jest umyty, czy nie jest umyty. Polecam, polecam. A wracając do albumu. Zobaczcie, tak jak mówiłam, on powstał z potrzeby stworzenia i wiem, że będzie ciężko tutaj włożyć zdjęcia, natomiast ja mam na to rozwiązanie. Karolina wypuściła serię ramek do drukowania i też ją tak ładnie trochę właśnie poprosiłam pod tym względem, że właśnie pomyślałam, jak tutaj wsadzić zdjęcie. Jak wrzucę tutaj zdjęcie, no to to będzie tak trochę krzywo wyglądać, bo ani to, no wiecie, tak jak pięść do oka. Natomiast jak ja sobie tutaj zrobię ramkę, zwłaszcza na podniesieniu, i właśnie dlatego, zobaczcie, mam tutaj takie przestrzenie w tym albumie porobione. No to jak ja sobie tutaj zrobię ramkę i może jeszcze coś do kompozycji podopycham, no to to będzie miało sens. I tak właśnie tu powstała klapeczka. To sobie zrobiłam już specjalnie miejsce na zdjęcie właśnie po tym, jak upatrzyłam, że kurde, będę miała problem, żeby tutaj w łatwy sposób dokleić fotkę. To nie ukrywam, nie jest album dla początkujących, w sensie, żeby powycinać, żeby go uzupełnić zdjęciami, tak? Żeby go zrobić, nie jest trudny do zrobienia, natomiast żeby go później uzupełnić zdjęciami, żeby to miało ręce i nogi, no to tutaj już trochę trzeba mieć, moim zdaniem, takiego zmysłu, jak to tam poukładać. Natomiast słuchajcie, nie będę ukrywać, że często robimy albumy, że w momencie, w którym my je dajemy komuś, żeby one się podobały, a już jak oni sobie tam poukładają w nich rzeczy, a zazwyczaj, jak wiem, to nie wklejają tych zdjęć, ale to już jest ich sprawa. Tu mam taką kieszonkę narożną, a tu mam jeszcze belly band, taki dosyć duży, więc tutaj spokojnie duże zdjęcie. Zobaczcie, tu mam jakieś moje stare zdjęcie. Spokojnie wejdzie.
I ono jest na przestrzał. Więc tutaj nawet kilka takich fotomat można dołożyć. No tu będzie musiało być zdjęcie mniejsze. No jak ktoś bardzo chce, to może takie zdjęcie sobie tutaj wkleić, tak? Natomiast no, te papiery, one tak mi skradły serce, że ja bym wolała, żeby je jednak było widać, stąd będę tutaj dokładać po prostu ramki z fotkami. No i jak słyszycie, absolutnie nie zamierzam się pozbyć tego albumu. On będzie mój i tylko mój. Spokojnie można tutaj też te foteczki takie duże wkleić, no natomiast może jak już się zorientowaliście, ja lubię takie albumy, w których jednak te papiery gdzieś tam z tyłu widać. I zobaczcie, tu się nic więcej poza tymi dodatkowymi jakimiś klapkami nie dzieje. Tu są już proste strony, które tylko czekają na zdjęcie i właśnie, żeby coś się jeszcze zadziało, to w tej ostatniej mam po prostu tutaj kieszeń od góry, gdzie mogę sobie włożyć. Nie skleiłam jej, patrzcie. No, to sobie skleję <laughs> i będę mieć kieszeń od góry, gdzie będę mogła sobie dołożyć maty na zdjęcia, albo nie będę jej sklejać i po prostu będę mogła tutaj więcej mat na zdjęcia włożyć. I w ten oto sposób, o właśnie sobie papier odkleiłam, ale dobra, więcej tutaj mat włożyć i tu spokojnie też na końcówce, zobaczcie, mam sporo miejsca. A co więcej, robiłam to taką metodą, jak robiła ostatnio Kathy Orta King, jeden z albumów Windows of the World chyba, czy jakoś tak to się nazywało. Ja sobie właśnie od niej wykupiłam, żeby zobaczyć, w jaki ona tutaj sposób binduje fajnie album, bo mi się spodobały jej nowe patenty na bindowanie. I tak właśnie oto go sobie tutaj użyłam, bo stwierdziłam, że najwyższy czas go użyć. Za wszystkie efekty dźwiękowe. Jak zwykle ostatnimi czasy, przepraszam Was za wszystkie dodatkowe efekty dźwiękowe. To mój ulubiony pies Lucjan śpi obok mnie i słodko sobie chrapie. Pozdrawiam Was i do następnego razu. Pa!